Bug triage. Bug triage jest terminem, który zasadniczo nie ma swojego polskiego odpowiednika. W różnych dyskusjach, rozważaniach w literaturze istnieją próby jakiegoś określenia tego terminu po polsku. Chyba najbardziej odpowiednim i najbliższym temu, czym to w ogóle jest, jest określenie konsylium nad błędami. Jest to proces bądź takie spotkanie, na którym ustalamy sobie kolejność, w jakiej zamierzamy zajmować się różnymi zgłoszeniami. W procesie wytwarzania oprogramowania podczas testów wynikają różne problemy. Są one zgłaszane przy pomocy jakiegoś narzędzia czy przy pomocy jakiegoś procesu, no i tych zgłoszeń zaczyna być bardzo dużo. W pewnym momencie pojawia się potrzeba, żeby jakoś je posegregować i wymyślić, którymi powinniśmy się zająć jako pierwszymi. Oczywiście tester nada jakieś swoje priorytety, zespół określi jakieś swoje priorytety, natomiast ostatecznie to biznes ma najważniejsze zdanie co do tego, którymi problemami powinniśmy zająć się w pierwszej kolejności. I właśnie takie spotkanie, takie rozważania na temat tego, które ze zgłoszonych problemów powinny w pierwszej kolejności nas zainteresować, nazywa się bug triage.